Kochani, w zeszłym tygodniu tutaj w Brukseli można powiedzieć, że było tygodniem Podkarpacia, bo na moje zaproszenie przyjechała młodzież z wielu miejscowości Podkarpacia, młodzież, która brała udział w konkursach, wolontariusze, którzy tyle czasu poświęcają dla drugiego człowieka. To również wystawa dotycząca życia i działalności księdza kardynała Kozłowieckiego, a także seminarium poświęcone właśnie jego życiu, jego twórczości i wystawa, która miała miejsce w parlamencie, i seminarium cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem i wszyscy zgadzali się, że ksiądz kardynał był niesamowitą osobą, osobą, która była tolerancyjna, pogodna, otwarta dla drugiego człowieka i osobą, która umiała przebaczać i przebaczała nawet swoim prześladowcom, co jest rzeczą, myślę, że bardzo rzadką i bardzo trudną. Więc ta wspaniała postać gościła tutaj właśnie w Parlamencie Europejskim i ja cieszę się bardzo, że mogliśmy jako Podkarpacie, mogłam ja jako europoseł pokazać, że z Podkarpacia wywodzą się wspaniałe osoby. Mogłam młodym osobom, które właśnie tutaj były na wycieczce, pokazać funkcjonowanie Parlamentu Europejskiego. Ta młodzież nie tylko zwiedzała Brukselę i Brugię, ale też myślę, że zawiązali wspaniałe przyjaźnie, bo pochodzili z różnych miejscowości, z różnych miast, miasteczek i wsi województwa podkarpackiego, więc myślę, że to jest też niesamowite móc nie tylko poznawać inne kraje, ale poznawać siebie nawzajem. Miałam też okazję gościć dziennikarzy z Podkarpacia, więc właśnie tydzień Podkarpacia i szczerze mówiąc byłam wzruszona, gdy podchodzili do mnie europosłowie z Niemiec czy z Anglii i mówią, że wspaniale, wspaniała wystawa, wspaniałe seminarium, wspaniała uroczystość. Byli zachwyceni. Dla wielu, często nawet osób mieszkających, pochodzących z Podkarpacia, pracujących w instytucjach różnych tutaj Parlamentu Europejskiego, Była, było to odkrywcze poznanie księdza kardynała, bo nie zetknęli się w swoim życiu z osobą księdza. Również podszedł do mnie jeden z pracowników Parlamentu Europejskiego, który powiedział: pani poseł, ksiądz kardynał udzielał mi bierzmowania właśnie w Lusace w Zambii, więc też były wątki osobiste i kochani, bądźmy dumni, że na Podkarpaciu mieszkały i na Podkarpaciu myślę, że też i teraz mieszka bardzo wielu wspaniałych, dobrych ludzi. Cieszę się i pozdrawiam serdecznie wszystkich Państwa.